Ladies and gentlemen,
Drodzy Państwo, gotowe.
you expected a mystery.
Oczekiwaliście tajemnicy. Rian Johnson zaprosi was. Nie rusz.
You expected a puzzle.
Zagadki. Do wspólnej gry.
But for one person on this island,
Ale dla kogoś spośród was to nie będzie zabawa.
this is not a game. Will you explain it to us?
Wyjaśni nam pan to, detektywie. Szlag. Serio?
Really?
Serio.
Lock the door.
Zamknijcie drzwi. I nie wychodźcie z pokoju.
Stay in your Everyone is in danger.
Wszyscy są w niebezpieczeństwie.
All right.
Dobra, co z tym zabójstwem?
When's the murder mystery start?
Scenariusz i reżyseria Rian Johnson.